Cześć ziomki, witam wszystkich serdecznie gorąco. Dzisiaj już pod dachem. Także muruję teraz sobie ścianki szczytowe. To mi już tylko zostało generalnie. Także ani śnieg, ani deszcz już mi nie przeszkodzi. O, o ile tyle, same murowanie ścianek niczym się nie różni od innych ścian. Dość proste. Na tyle fajne, że co każda warstwa o jeden pustak mniej, bo się schodzą. I o tyle, ile będzie problem teraz pod dachem, na przykład e, końcówka będzie troszkę uciążliwa, bo trzeba będzie się troszkę pogiąć, żeby wymurować ostatni pustak. Na tyle jest na tyle fajnie, że nie przeszkadza deszcz w tym. Słuchajcie, żeby była, żeby to był inny okres, na przykład jeszcze okres wakacyjny, to pewnie zrobiłbym tak, że po więźbie bym to murował, byłoby troszkę może zręczniej. Ale teraz jest o tyle łatwiej, że mam krokwie, więc jadę sobie dokładnie po krokwiach. Na końcach docinam pustaczki narożne, zaraz to pokażę, bo z jednego pustaka robię sobie takie cztery od razu wycinam pod kątem czterdziestu stopni, bo taki jest kąt nachylenia dachu, a najważniejsze to taki często popełniany błąd, żeby tego uniknąć, żeby zostawić tutaj odstęp między deską czy między membraną. Jednym słowem, żeby za bardzo tym pustakiem w głąb nie wejść. No i teraz tak. Słuchajcie, od zewnątrz będzie piętnaście centymetrów styropianu. Także ja zostawiam też tutaj piętnaście centymetrów odstępu na izolację. Gdyby nie było desek, od razu bym pewnie ten styropian jeszcze też wrzucił, ale tutaj będę, potem sobie tutaj to ogarnę, ewentualnie być może pójdzie też na to wełna, tylko na to jeszcze trzeba będzie zarzucić folię taką po prostu żółtą budowlaną, taką jak się daje pod płytę, pod karton Kipsten, który pójdzie tutaj na krokwie. Dlaczego? Taki błąd na przykład majster ostry popełnił u brata i dojechał tym pustakiem równo do wysokości więźby. Za głębokie gniazda pozostawiał na początku przy szczytach, ale na szczęście chłop, który przyjechał ogarniać więźbę i dach, to zauważył. No niestety musiał to wszystko pościnać i popuszczać. Dlaczego? Popatrzcie, z zewnątrz jest izolacja. Jeżeli tym pustakiem wleziemy aż pod deskę, to automatycznie robimy mostek termiczny. Z tej strony będzie wełna, z zewnątrz będzie styropian. Ściana się nagrzewa, ciepło idzie do góry ścianą, a tutaj mamy styk, ściana jest namarznięta i teraz w tym kącie właśnie pojawia się wilgoć, pojawia się grzyb, pojawia się pleśń. Także ten szczyt od góry też musi być docieplony. Ciepło zawsze idzie do góry. Tutaj będziemy mieli dwadzieścia, powiedzmy dwa stopnie. Tu będziemy mieli minus dwadzieścia stopni. Słuchajcie, zawsze jest wyjście, jeżeli została za mała szczelina tutaj między dachem, można zawsze to jakimś docieplić styrodurem, ale żeby nie zmniejszyć izolacji, jeżeli na przykład, mówię, mam tutaj piętnaście centymetrów, będę miał z zewnątrz, no to też piętnaście tam do góry, także cała ściana szczytowa będzie docieplona. Nie zostawię tutaj mostka po prostu termicznego. Nie robię tak zwanej dolewki, czyli nie mam po prostu w projekcie wieńca obwodowego, tutaj nie ma takiej potrzeby. No i czasami się robi tak, na przykład przy ceramice, nie? Że zostawia się ząbkami pustaki, później majster zakłada tylko deskę i robi tam dolewkę. No to przy takim materiale prostym jak beton komórkowy, no to dużo szybciej, zręczniej i praktycznie będzie, bo jest ciepły, a nie będzie to zwykły żywy beton. Będzie, jeżeli po prostu sobie te pustaczki e, podocinam. A idzie to szybko, sprawnie. Mówię, z jednego pustaka cztery takie sobie wycinam pod kątem czterdziestu stopni i jedziemy. No i dobra, kąt nachylenia dachu czterdzieści stopni. Ustawiamy sobie kątownik regulowany na czterdzieści i cyk. czterdzieści, cyk, czterdzieści, po połowie, cyk. I w ten sposób mam, wycinam sobie cztery narożne pustaczki, czyli od razu mam na dwa gotowe rządki z każdej strony. No i w tym momencie wykorzystuję każdy odpad pustaka. A pustaka jeszcze mam trzy paletki, także według moich obliczeń powinno już mi do końca wystarczyć. Jeśli nie, no to gdzieś jeszcze sobie gdzieś tam parę pustaczków będę musiał upolować. No dobra. Piła szablasta i jedziemy.
Ciach, ciach. Plan jest na, taki na dzisiaj, żeby domurować ostatnią ściankę, zaszalować, zazbroić, tutaj też zazbroić. I popatrzcie, nie docinam, żeby nie marnować czasu teraz otworów okiennych, tylko ostatni pustak już sobie ustawiam na wymiar. Tak jak na przykład tutaj okno mam sto pięćdziesiąt. Robię szalunek, zalewam i automatycznie na tych pustakach jeszcze niedociętych mam od razu podpartą deskę, także daję tylko sobie jeden stempel. I tam wszędzie będzie oczywiście identycznie. Później oczywiście jutro to, a może jeszcze dzisiaj mi się uda to na szybkiego zalać. Potem rozszalowuję. Oczywiście tam swoje przepisowe, nie wiem, może nawet powinno cztery tygodnie w sumie to odstać, ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie pogoda, jak to będzie wiązało. A potem już po rozszalowaniu, jak wszystko skończę, oczywiście murowanie. Na koniec skończę oczywiście górę, jeszcze dojadę, podocinam sobie pustaczki. Później już będę sobie to docinał. Już może być mróz, już mnie praktycznie pogoda nie będzie w tym momencie interesowała i mam taki zamiar, żeby jeszcze to sobie zamknąć przed zimą. Powstawiać okna, zwłaszcza tutaj, jeśli na przykład bym długo oczekiwał na okna, no to zrobię jakieś tutaj może prowizoryczne deskowanie, bo trochę desek jeszcze mi zostało. Tak jak mówiłem już wcześniej, pięć metrów zamówiłem, potrzebowałem cztery, no dodać odpad, także jeszcze gdzieś te z pół metra powiedzmy mam, czyli może zdeskuję, jeśli na przykład pewnego dnia okazałoby się, że ostry śnieg, żeby mi tutaj po prostu nie zabijał Na, na strop, ale powiem wam, że jest prawdziwa polska złota jesień, także wszystko na razie jest zgodnie z planem, ponad czasem nie ma co się stresować, obstawiam. <laughs> Zawsze obstawiam, że zimy nie będzie, ale może w tym roku znowu nie będzie, ale na pewno nie będzie taka wczesna, nic się nie zapowiada. Także na spokojnie będę sobie docinał jeszcze te otwory okienne. W międzyczasie zacznę już szukać okien. No i fajnie byłoby, żeby to zamknąć, jeżeli to będzie zamknięte. Ma, wszystko mam, słuchajcie, ziomki pod dachem. Także i pustaki, i deskę mogę sobie wrzucić tam do garażu, pozamykać. I mam jeden wielki magazyn, mało tego, nie mam już żadnego przystoju, bo mogę sobie wtedy ogarniać temat zimą. No i dobra, teraz szalowanko i plan jest taki, że wszystkie nadproża zalać naraz. I teraz popatrzcie, o ile szybciej jest. Jeżeli nie docinałem od razu nadproży, tylko górny pustak ustawiam już na szerokość do wymiaru i od razu mam podpórkę na wkręt, nie? Blaty oczywiście z parteru wszystkie wykręcam. Nie robię ich na nowo. Gitara. Dobra. Poskręcać. Lejemy. Nawet otworki pasują. Na wkrętach ciesielskich trzysetkach ziomki to idzie sto razy szybciej, ale człowiek się na błędach uczy. Jednej.
Cyk. Skręcanie i rozkręcanie przede wszystkim. Cyk. Nie ma żadnych podkładek, nie ma żadnych nakrętek. Się mordowałem z wieńcem tyle czasu. Cyk. Dobra. Zalać, zawibrować. Gitara. Zalana, ale niestety ziomki, szybko dzień się kończy, to już kończyłem pod halogenem. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.